Gotowa? Najgorsza cecha polskiego show biznesu.
Myślałam, że będę szybciej wiedzieć. Najgorsza polska cecha polskiego show biznesu. Nie wiem. No, że... Nie wiem. Nie wiem, bo ja mało funkcjonuję w show biznesie. Ja bardziej w show.
Najbardziej niedoceniona polska płyta alternatywna w zeszłym roku to?
Akurat ta, y, która mi się najbardziej podobała, została doceniona. Bo to był ten duet... Y,
Yy, mleko. Yy.
no jak się nazywają ci, co wygrali Fryderyki? The Dumplings. To oni. Oni mi się podobają.
W której kategorii? A najbardziej niedoceniona?
Ale to właśnie jest ta, która... Zadałeś mi pytanie, ta niedoceniona, która była najlepsza, a ja właśnie powiedziałam, że ta najlepsza, która mi się najbardziej podobała, została doceniona i to właśnie byli oni wtedy.
Okej, dobra, trochę to trudne, ale postaram się trochę łatwiej.
No to jak ktoś...
Co ci się podoba w rządach PiS?
Kurwa. Co? Dobra.
Oni mnie inspirują do tego, żeby, wiesz, jakby fajnie ewaluować ze swoją fryzurą. Myślę, że po- połączę to wszystko w takie koło bardziej. Że, żeby to nie były rogi może do końca, tylko że, bo wiesz, jakby wszyscy mówią zdejmij rogi, tam nawet niektórzy mówią zdejm rogi, zdejm rogi, zdejm rogi. Także może je zdejmę i zmienię na takie bardziej y, koło, aureole może, coś takiego.
Zdefiniuj celebrytę.
No już była chyba definicja gdzieś tam stworzona tego zjawiska.
A jaka jest twoja?
No celebryta to jest ktoś, kto celebruje życie swoją osobą się. Chyba ktoś, kto nie robi nic poza tym, że, że, że ma twarz i nic więcej nie robi.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Nie tworzy, nie, nie ma chyba też, nie wiem, czy ci ludzie, bo ja nie wiem, a kto jest celebrytą? Takim przykładowym? Jakbyś miał po, po, to podpowiedzieć? Nie możesz podpowiadać. No to wtedy dlatego też mi ciężej tą def- taką definicję stworzyć.
A boisz się islamizacji Europy?
Wiesz co, ja, ja, ja się boję ludzi y, niebezpiecznych, i... ale czy wszyscy są niebezpieczni? Nie wiadomo. Ale kebaby są dobre. Wiesz, z baraniną bardzo lubię.